Cześć, witajcie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj, tak jak tam pisaliście niektórzy, że mam wziąć w końcu tego ee, Mega Paradise. No nie cierpię tej zdrapki, no ale zobaczymy. I zabrałem z numerem jedenastym. Do tego dobrałem Mega Linię, czyli Mechatrona z numerem też jedenastym, czyli Desperado kontra Mechatron. I zobaczymy, co tu wyniknie z tego. Cztery dychy wydane. Do tego dokupiłem Sekeno pięć liczby, stawka razy pięć. Tam już shorta wrzuciłem, sprawdziłem, miałem czwóreczkę na razy pięć, czyli dziewięćdziesiąt złotych. Nie, piątka nie chciała wlecieć, <laughs> by było tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No ale może kiedy indziej. Ale tak super, bo wróciło mi się, nie? pięćdziesiąt wydałem, dziewięćdziesiąt wygrałem, także czterdzieści jestem do przodu. A jeszcze jedna ciekawostka, powtórzyłem te liczby. No i miałem dwadzieścia złotych, bo trójka padła, także pięćdziesiąt jestem do przodu. pięćdziesiąt wydałem, stówę wygrałem, także jest dobrze. Jestem pięćdziesiąt do przodu, a jeszcze tutaj mamy. Ciekawe co tu. Jeżeli tu już będzie, to już będę dalej plusował. Na razie jestem pięćdziesiąt plus. No zobaczymy. Jedenastki. W każdym bądź razie jedenastki. Najwięcej obawiam się tego właśnie Paradiso. Ojej, ojej, kurczę, raz to drapałem i ten, tak mi się to wszystko myli, no ale zobaczymy. Dobra, ja to sobie naddrapię i będziemy się już za moment naddrapane, bo nie będziemy tu drapać pół godziny. Tu zostawię jedną linię, tu zostawię połowę i, i zobaczymy, co będzie. No to widzimy się za chwileczkę. Kurczę, wszystko mi się tu... Ach, dobra. Jeszcze raz od nowa muszę zacząć, bo już nawijam, nawijam i... Dobra, jestem z powrotem naddrapane. Nawijałem, że pogubiłem się, ale tam mi się nie nagrało. Patrzę, tutaj jest inaczej. Nie, nie włączony telefon i sobie mówię do Was, nie? Jeszcze raz. Mi te symbole się tu y, po prostu mieszają. Nie wiem jak tu. O, meduza była. I teraz zdrapałem mango, bo wczoraj wieczorem drapałem i tego nie widziałem. Teraz widzę. Jest rano, także dwa dni drapię już tą, te, ten film trwa już dwa dni. <laughs> Dobra.
Nie wiem, tu zaś w pionie mi się nagrywało, musiałem to zlikwidować i tak to wyszło. Na razie nic tu nie ma, mam tutaj tylko wyspa mi brakuje chyba, czy palma, nie wiem jak to się tam nazywa, żeby było sto sześćdziesiąt złotych, ale to tam wątpię, żeby takie coś padło. Nie lubię tego Paradiso, naprawdę mogę wręcz powiedzieć, że nienawidzę. Och, Desperadosów. No ale raz tylko drapałem jedną, więc spróbuję tą. Jak tu coś padnie, no to może się polubimy. No a i do tego Megalinie na razie nie ma nic i właśnie zacząłem drapać, patrzę, nie nagrywa auto. Ale jeszcze nie zdążyłem zdrapać tego auta, także dobrze, że się skapłem, bo bym odcinek nagrał, którego by nie było. No to mamy autko. Dobra. Szukamy dalej autka. Tu mamy autko i, i, i tu mamy autko. Dobra. No. Tak to jest, jak się dwa dni drapie, to potem człowiek głupieje. Mamy gwiazdę. Tu jeszcze autko było. Gwiazdę, gwiazdę, gwiazdę. I tu jeszcze auto. Ja nie mogę. Tak człowiek łyka to, że widzicie jak to jest. I zegar. Wszędzie ładnie, pięknie. Ale brakuje, nie? Ale może, może tu jeszcze auto. Kurde, co ja popuszczałem tyle. Ajajaj. I tu mamy cytrynę. No to słoneczka już nie będzie. Cytryna. Dobra. Tu mamy pióro. Pióro. Pióro, pióro. Pogoda znowu taka se. Tu jeszcze było chyba, no. Pogoda sobie taka se, można powiedzieć. Znowu tak niby, niby ciepło, niby nie ciepło. Serce. Do kitu, kurde, to lato. No ale co zrobić? Co zrobić? Żółwik. Tu mamy żółwia. Żółwia.
Żółwia. I żółwia. I koniec żółwi. I mamy szminkę. A szminki nie ma. Czy jest? Jest. Ale nic nam nie daje. Jedynie się pomalować. Mamy teraz podkowę. Podkowę. I znowu zbliżamy się do wiadomo czego, porażki. Kości. Kości. Czy są gdzieś kości? No to pozostaje nam teraz popcorn. Flaminga nie ma. Popcorn. Liścia nie ma. No to teraz będą tych, co nie ma. Arbuz. Tu jest arbuz, ale to tam nic nie daje. Już, już wiemy, co będzie, nie? I biedronka. I biedronka. No. I biedronka jako stonka. Chyba że bonus znowu, ale... A, gdzie tam bonus? Świnia. H B, czyli co? H B przegrane. Megalinie, Mechatron przegrany. No to jedziemy z tym, z tym kurczę Paradiso nieszczęsnym. I mamy tukana. Teraz znajdź tukana. Panie, co to? Nie, to nie jest tukan chyba. Nie, to jest kaczka jakaś. Tukan to chyba to będzie. Jezu, nienawidzę tej zdrapki. Nie, pierniczę. Tukan. Gdzie jest ten tukan jeszcze? Gdzie jest ten tukan? Czy ja tu widzę gdzieś tukana? Chyba już nie ma. Jest jakaś pelikan, ale tukana nie ma chyba już. Dobra. Łódź. Czy jest gdzieś tu łódź? Chyba tu. <clears throat> Nic nie będę mówić, muszę się skupić na, na szukaniu, bo kurczę, i tak pewno coś pominę i tak. Co to jest? Paszport? Paszport, takie coś jak... Czy jest gdzieś tu paszport? <clears throat> Tu chyba. No.
Hmm. <clears throat> I to by było koniec. Hmm. Takie tam, nie wiem. Pióro. Czy jest gdzieś takie pióro? Gdzieś tu pewno jest. Tylko weź to w człowieku znaleźć. Pióro, pióro. To jest to pióro? To jest to pióro. I tu jest pióro dwa. Dwa pióra i tu jest pióro. I mamy kokos. Kokos to jest takie coś i takie coś tu. O. Te symbole to są maka, makabra jakaś. Kokos. Czy jest gdzieś? No tu jeszcze jest. I, i to by było chyba na tyle. Dobra. A teraz co? Krewetka. Ech, krewetka, czyli takie coś. Gdzie jest ta krewetka? Gdzieś pewno tu jest takie chyba krewetka. Tak. Gdybym tak drapał codziennie, to bym już potem doszedł do wprawy, ale ja człowiek raz to drapałem, to, to wygląda jak wygląda, nie? Mamy palmę. Palmę. Tu jest palma. I tu jest palma. Aha, bo to jest ta wyspa, nie? Myślałem, że już mamy tą palmę, a to jest wyspa, kurde. A tak by było. No tak, mam wyspę, no. A ja pierniczę, co za dziadostwo. Balsam. Balsam, jak on to wygląda, takie coś. Balsam. Czy jest gdzieś tu balsam? Balsam. To jest chyba balsam. No. Balsam. Dobra. I pinata, kurde ludzie. Pinata. To jest ta pinata. To taki konik.
Pinata. Pinata. Ktoś tam pisał, że bierz Paradiso, wszystko wygrane. No, widzę właśnie. Lemonka. Nie, to jest kiwi. Chyba. Lemonka jest tu. To jeszcze był balsam chyba bodajże. Lemonka. O, nie będę już tu przedłużać, bo nie wiem co tu, ale raczej nic nie ma. P K. To jest drugi raz, co drapałem Paradiso i ostatni. Nie chcę tego widzieć na oczy. Nienawidzę tej zdrapki. Megalinie i Paradiso niestety porażka. Cztery dychy do tyłu. Znaczy do tyłu, no te Keno tam, co wstawiłem dziewięćdziesiąt złotych, miałem, wysłałem za pięćdziesiąt razem z tymi zdrapkami, ja wygrałem dziewięćdziesiąt w Keno, więc czterdzieści jestem tak do przodu jeszcze. No. czterdzieści do przodu, potem wysłałem jeszcze raz, powtórzyłem kupon za dziesięć i wygrałem dwadzieścia, więc jestem pięćdziesiąt do przodu, można powiedzieć. No. Także jeszcze nie jest źle, bo Keno mi odrobiło straty. Reszta szajs. To jeszcze tam rozumiem, bo lubię. Ale tego, tego już nie będę drapał, już wam mówię. Nie drapię tego, bo nienawidzę.
Rozumiem. Jeśli masz na myśli drapanie w kontekście swędzenia, spróbuj użyć.
Ech. Co mi się tu włączyło, kurczę? Telefon mi się włączył. <laughs> Sam i mi ten, że nie lubię drapać. <laughs> Mi tu Pog mówi, że jak cię spędzi, to <laughs> ja pierniczę, o co tu chodzi. Nowy asystent Google'a mi się włączył, ale dlaczego? To nie wiem. Jak mówiłem o Paradiso, że ja pierniczę. Drapanie. O drapaniu mówiłem i się włączyło. Porada medyczna. No. <laughs> O ludzie. Co tu chodzi? O co tu chodzi? Dobra, nie przedłużając. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i łapki. No i widzimy się już w następnym drapańsku. Ale już nie z Paradiso. Nie, to Desperados już jest do, wiecie gdzie, do kosza totalnego. Nie chcę to na oczy widzieć tego. Nienawidzę tej zdrapki. Mechatrona jeszcze po, po, po mechatrocimy. A resztę wezmę, będę brał takie, co nie drapię. Krzyżówka oczywiście się pojawi, bo tam krzyżówka musi być. Teraz mam, zrobiłem przerwę, ale krzyżóweczka musi być. Dobra. To trzymajcie się, do następnego. Cześć.